Witam wszystkich na terenie Polski Północno-Wschodniej. Warmia i Mazury, powiat ełcki. Szczególne uwarunkowania terenowe, glebowe, pogodowe determinują wśród rolników szereg wyzwań związanych z doborem technologii uprawy i siewu. Rolnicy, wysiewając tę roślinę na wiosnę, najczęściej już jesienią wykonują orkę zimową, wiosną ją doprawiają, wyrównują i wykorzystują do zasiewu tej rośliny siewniki, agregaty uprawowo-siewne z redlicą talerzową. Dawki, jakie rolnicy stosują w tych roślinach, przekraczają praktycznie zawsze ponad 300 kg, a głębokość siewu zawsze powyżej 8-9 cm. Z pewnością wiecie już, o jakiej roślinie mówimy. Mówimy o siewie bobiku. Żeby nie było tak łatwo, to wyzwaniem dzisiaj jest siew bobiku nie siewnikiem rzędowym w oparciu o redlicę talerzową, lecz siewnikiem pasowym, którego mam okazję, przyjemność Państwu zaprezentować. Siew bobiku siewnikiem pasowym rzadko jest wykonywany w Polsce. My mamy tę odwagę i traktujemy to jako wyzwanie, żeby zaprezentować Wam siewnik pasowy firmy Claydon. Nazywa się Hybrid T4. Jest to siewnik 4-metrowy, hydraulicznie składany i jedną z jego podstawowych zalet w stosunku do siewników, które mamy na rynku, siewników pasowych, jest fakt, że zagregatowany jest on z stosunkowo niewielkiej mocy w granicach 290 koni mechanicznych. Podstawowymi elementami siejącymi w siewniku hybryd jest ten fragment. Składa się on z dłuta nawozowego oraz redlicy wysiewającej. Ten zespół współpracuje z tym oto talerzem tnącym, który wykonuje mu nacięcie, przecina resztki pożniwne, ułatwia wejście słupicy w glebę A przy okazji słupica nie ma tendencji do wydobywania brył. Słupica zabezpieczona jest siłownikiem gazowym. Widzimy, że nie ma żadnych przewodów hydraulicznych. Prostota, skuteczność i niska awaryjność są cechami charakterystycznymi dla tego siewnika. Elementem wysiewającym jest ten fragment zwany redlicą nasienną o wymiennych nakładkach siejących. Tutaj widzimy nakładkę, którą dedykujemy do bobiku. W zależności od wielkości nakładki roboczej uzyskujemy pasy siewu 18 cm, 12 cm albo wąskie 7 cm. Przestrzeń pomiędzy dłutami jest przestrzenią nieruszaną. Siewnik tylko i wyłącznie uprawia tak zwane pasy siewu. Siewnik nie boi się pracy na mokro. W przypadku marki Claydon siewnik hybryd oprócz suchych warunków potrafi wysiewać również nasiona w warunkach skrajnie mokrych. Element zwany włóką to jest element, który tylko i wyłącznie przyciska nam nasiona, delikatnie wyrównuje powierzchnię pola, ale już nie zmienia głębokości siewu. Na samym końcu znajduje się brona posiewna, która delikatnie wyrównuje powierzchnię pola. Dlaczego tylko potrzebujemy 290 koni z przodu? Ponieważ dłuto uprawowe ma bardzo niewielką szerokość roboczą. Ona wynosi tylko i wyłącznie 2 cm. Na początku tego dłuta znajduje się węglik spiekany, który utrzymuje ciągle głębokość właściwą pracy i samo dłuto nie wprowadza gleby w ruch obrotowy. Nie ma tego zjawiska. Mamy tylko i wyłącznie nacięcie, otwarcie szczeliny nawozowej przygotowującej miejsce pod redlicę nasienną. Nie pozostało nam już nic innego, jak przekonać się, czy to, co mówimy, siew pasowy bobiku 300 kg na hektar i 9 cm głębokości siewu, czy ta maszyna spełni te oczekiwania. Sprawdźmy to.